Lista przebojów programu trzeciego. Dzień dobry wieczór Państwu. Całe szczęście, że Państwo nie słyszeli tego, co tu się działo przed samą listą. Naprawdę, z tą Marią to jest dobrze. Bez niej to ja nie wiem, jakby było. Lista przebojów programu trzeciego dziś z numerem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć plus jeden. Barbara Głuszczak, Ewa Wichrowska i Marek Niedźwiecki zapraszają do wysłuchania tej audycji. Polskie Radio zero zero dziewięćset pięćdziesiąt Warszawa to nasz adres z dopiskiem najlepiej na karcie pocztowej. Lista przebojów programu trzeciego. Dziś na liście będzie sporo zmian, ale to właściwie dopiero w pierwszej trzydziestce, choć nie. Jeśli w pierwszej trzydziestce dużo zmian, to i w poczekalni sporo zmian. To będzie takie najnormalniejsze wydanie naszej listy, a więc tradycyjnie zaczynamy od poczekalni. Na czterdziestym debiut ten o tobie film Tadeusz Nalepa i grupa Dżem. Dziś czterdziesty.
Wystarczy cichy wiatru szept, wystarczy biały konar brzozy. I już we mnie kręci się ten o tobie film. Znów idziesz ze mną drogą, znów słyszę twoje słowa, co są jak prochy na sen, na bardzo długi sen. Znów idziesz ze mną drogą, znów słyszę twoje słowa, co są jak prochy na sen, na bardzo długi sen.
Ten o tobie film Tadeusz Nalepa i Dżem w tym tygodniu na miejscu czterdziestym. Lista przebojów programu trzeciego. Nasz adres się nie zmienił. Polskie Radio zero zero dziewięćset pięćdziesiąt Warszawa. Przepraszam. Sporo nowości dziś w poczekalni, bo sporo nowości znajdzie się dziś w pierwszej trzydziestce. So emotional. Jestem taka wzruszona zawsze, gdy o tobie myślę. Whitney Houston trzydzieści dziewięć.
Get you out of my head. Uh, I've been waiting for the phone to ring all night. Mm, why you wanna make me feel so good? I got a love of my own, babe. I shouldn't get so hung up on you. I remember the way that we touched. I wish I didn't like it so much. Uh, I get so
I get so emotional, taka jestem wzruszona zawsze, gdy o tobie myślę, to Whitney Houston w tym tygodniu debiutuje w poczekalni na miejscu trzydziestym dziewiątym. Dziś lista przebojów y, programu trzeciego w notowaniu trzysetnym. I po raz pierwszy tak się zdarza, że jest to takie normalne, szeregowe notowanie. Normalna poczekalnia, normalna lista. Trochę więcej nowości niż zwykle, ale to nie dlatego, że trzysetne notowanie. Tylko tak państwo chciało. Na trzydziestym ósmym debiutuje Obywatel G C, spoza linii świata.
To znowu ja, twój blady żołnierz. Wycieram twarzą włosy twoje. Dotykaj mnie najdelikatniej. By brudne słowa w twoich dłoniach. Dotknij mnie. Przyniosę krew o swoich ustach. Dotknij mnie. Twe palce będą moją chustką. Dotknij mnie. To wszystko, co zostało za mną. Dotknij mnie. Twe ręce niech wyspowiadają. A piszę tylko, że jest.
Spoza linii świata Obywatel G C w tym tygodniu na miejscu trzydziestym ósmym. Polskie Radio zero zero dziewięćset pięćdziesiąt Warszawa, lista przebojów programu trzeciego. Nowość na trzydziestym siódmym. Przebudzony, Novo Delarte.